Cześć, z tej strony ja nagrywam kolejny odcinek na moim kanale i tym razem odcinek, który powinien być normalnie dzisiaj o tej godzinie o 17, jak zawsze, ale jakoś dzisiaj postanowiłem sobie, dzisiaj, wczoraj już to postanowiłem, bo no, wczoraj sobie postanowiłem, że nagram filmy 6, chyba 7 filmów jednego dnia że będzie na kanale, no to jako już sobie tak postanowiłem, no to tak będzie. Ale normalnie powinien być tylko jeden film teraz. Zobaczymy. Bardzo zachęcam do subskrybowania, bo mogę wam w sumie mógłbym wam pokazać. O. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Zaraz, za chwilę, za chwilę, za chwilę, za chwilę. W sumie wam mogę pokazać bardzo, bardzo. Halo, ładuj się. To będzie tu, bo nie pamiętam. Nie, to chyba było w... Nie, to było tu chyba. Gdzie to było? Zapomniałem. Teraz aktualnie zapomniałem. O właśnie. Wejdźmy sobie. Mamy tutaj statystyki kanału. I widać sobie, że tu mamy 67%. Może nawet przybliżę wam. Przybliżyć mógłbym. O, 67% widzowie bez subskrypcji w ostatnich 28 dniach. Więcej może? Albo nie, zamknij, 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 zamknij. Ten. A w ostatnim może dajmy 90 dniach. No to widzowie, widzicie, no 93%, więc bardzo bym zachęcił do subskrybowania. I kontynuujemy GeoGuessr. Tylko muszę sobie... Czekajcie chwilę. O. Nie, jeszcze nie. GeoGuessr. Na razie. Później zagramy w... Wiecie co? Dobra. Później, dobra, lecimy.
Gramy, GeoGuessr, play. Lecimy nowe. 2 minuty, ładowanie lokalizacji. Dobra, strzelam, że Polska albo jednak nie. Albo gdzieś te kraje indyjskie, Indie, albo te kraje. Albo Afryka jakaś. Zawsze mi to bardziej wygląda. Słońce, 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 słońce. Słońce, słońce, słońce nie widać. Kurde. Wygląd, samochody. To mi bardziej wygląda już na kraje, nie, to mi nie wygląda na Afrykę. Cold Coke, Enjoy Ice. To mogą być Indie. Jakiś region, gdzie mówią, bo Indie były brytyjskie, więc Indie mogą to być. W sumie, bo mają angielski. I to mi trochę wygląda. Gejsza, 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 gejsza. Naturally case. Dobra, strzelam. Indie i strzelam. Gdzieś tu bym strzelił. Bangalore i tyle. Może nie centrum, ale gdzieś okolice. Uganda! Nie, to nie, nie pomyślałem o Ugandzie. Kolejne zaś Toyota. Na pierwszy rzut oka to już mi bardziej, to akurat mi bardziej leci pod gdzieś te kraje. Może to był może Tanzania, na przykład. Tu. Na przykład gdzieś tu bardziej. Słońce, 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 słońce. No zaś słońca nie widać. Słońce by mi dużo pomogło, ale nie ma. Panie. Nie, to mi wygląda na stolicę jakąś. Ewidentnie to jest jakaś stolica. Może stolica Tanzanii. Albo czy to jest Tanzania? W ogóle zacznijmy od tego, bo mi to trochę już bardziej nie wygląda na Tanzanię. Teraz. Dalej mi to wygląda na te kraje. Ale teraz, tu jak tak patrzę, to mi już bardziej wygląda na... Czy ja dobrze widziałem? Nie, nie widziałem. Nie wiem, nie chcę się cofać. Nie chcę się cofać. Ale to już mi bardziej wygląda na przykład.
Albo Niamey. Albo Abuja. Abuja w sumie. To będzie Abuja pewnie. Zgaduję, no bo to jest takie, że ja nie widzę, nie. No właśnie. Zgadłem kraj przynajmniej. Lagos. No gdybym rzekę znalazł, to bym od razu... O! O! DHL. Summer Desert Bakery. To jest flaga Malezji. Jeśli się nie mylę, albo Singapur. Kurde, teraz zapomniałem. Malezja czy Singapur? Nie, Singapur powinien mieć inną flagę, to będzie Malezja. I to myślę, że to może być Kuala Lumpur? Nie, wydaje mi się, że to będzie bardziej tutaj. Na przykład to może być to. Centrum. Prawidłowy kraj, wow. Mogłem Kuala Lumpur. To były i tak takie państwa, że ja tego nie zgadłbym. Nie jestem aż tak dobry w GeoGuessera. Lecimy jetpack. Nie chcę po angielsku, czego nie rozumiecie? Wejdźmy sobie. Nie chcę po angielsku, language polski. 12 level, fajnie, dziękuję. Losowy. Quiz. 11 kolorów. Czy odgadniesz 11 najpopularniejszych kolorów? Na flagach zgadnę zielony, biały, niebieski, czerwony, czarny, niebieski, biały, czerwony, zielony. Na flagach czy ogólnie, bo fioletowy, żółty, może to być różowy? Jaki jeszcze może być? Niebieski, czarny, niebieski, zielony, jasnozielony, nie no, brązowy, czarny, pisałem. Nie, nie działa. Nie wiem. Biały, no biały, czarny, one moim zdaniem są najbardziej popularne. Brązowy, zielony, pomarańczowy i szary. Mam 13 poziom, nareszcie, w końcu się udało. <laughs> Wpisz najłatwiejszy quiz, najłatwiejszy, wpisz pierwszy najłatwiejszy quiz. A, wpisz jeden.
Ale quiz. Zobaczmy quiz ponownie. Patrzcie. Rekord. Jaki rekord? 0, 0, 0, 0, 0. Ale piękny quiz. Piękny. Najłatwiejszy. Okej. Lecimy. Na ten. To są wszystkie, to są wszystkie. No. Tajlandia. Tajlandia, Tajwan, Tunezja, nie. Zapomniałem. To będzie... Co to było? Turkmenistan, nie. Kurde. Zapomniałem. Fuck. Tego nie wiem. Tunezja. Turcja, co ja gadam. Tu jest Tunezja. Tu będzie Timor Wschodni. Tu będzie Turkmenistan. Tu będzie Tadżykistan. Kistan. Tanzania, nie. Tanzania. Tanzania, dobrze. To będzie afrykańskie T chyba. To będzie Trinidad. Trinidad i Tobago. To będzie, nie wiem. Widziałem tą flagę. To będą wyspy Sao. Nie wiem. To nie wiem, bo to są wyspy, ale to albo to. To będzie Afryka, to będzie... Ja to widziałem. Wypadło mi... To nie mam. Nie, nie zgadnę. A to są jakieś wyspy. Zielonego przylądka. Nie, no nie. Tomasza Świętego. Nie, bo to będzie... Tuvalu, Togo i Tonga. Okej, dobra. Wiesz, no to losowy quiz. Wieloletni obrońca. Nie, jakie on miał imię, nie wiem. Angielski prawy pomocnik słynął z dokładnych podań. To jest imię? O, fajnie. Urugwajski napastnik.
Nie wiem. Jimenez. To będą imiona. Holenderski pomocnik, wiem, kto to będzie, ale jakie on ma imię? Wiem, jak ma na nazwisko. Japoński, o to nie wiem. Bramkarz jak 4 pauzową, nie wiem. Niemiecki piłkarz polskiego pochodzenia, mistrz świata z 2014 roku, to będzie P. To będzie Podolski. To są jednak nazwiska? Czy imiona i... Co? Ronaldo. A to jednak nazwiska. Armando? Nie. Nie rozumiem, czy to są nazwiska, czy imiona. No nie. To są albo czasem nazwiska, czasem imiona. Bo on na pewno nie ma nazwiska na D. Holenderski pomocnik, obecny piłkarz FC Barcelony. Filar defensywy G. Glik, ale to kiedyś. Holenderski napastnik, najlepszy moment posiadał w F... Nie wiem. Dumbi. Nie no. Belgijski lewy pomocnik, były piłkarz Czerwonych Diabłów, czyli Manchester United. Belgijski lewy pomocnik i... Belgijski lewy pomocnik, czy lewy pomocnik, nie skrzydłowy. Prawy obrońca, pomocnik defensywy, były gracz Interu Mediolan. Były gracz. Ofensywny piłkarz kanonierów. Jako jedyny Jaszyn, to wiem. Lew Jaszyn. Zdobywca nie wiem. Najlepszy Lewandowski. Lewandowski. Zdobywca najlepszej Messi, niestety Pessi powinien opisać, a nie Messi, ale dobra. Prawy obrońca, pomocnik defensywny. Zdobywca belgijski lewy pomocnik pochodził z Kolumbii, dobra, nie wiem. Japoński nie wiem, dobra. Beckham, okej. Cavani. Cavani, okej. De Jong.
Kuźwa, bo rzeczywiście ma na D. Bo to jest De Jong. Zapomniałem, ja myślałem po prostu Jong i tyle. Ejmas. Figo. Icarbo. Januzaj. A to go nie znam. Kaka. Aha, Kaka zdobył. Arbeloa. Ale to też jest bez sensu. Arbeloa. To też jest bez sensu. Wieloletni prawy obrońca. Wieloletni. Wiele lat to może mieć na przykład już 15 lat. 15-letnia osoba. Nie wiem, 10-letnia osoba już ma wiele lat. 20 lat już masz wiele lat. Trochę bez... Trochę nie było aż tak dobrze dopracowane, ale dobra. Państwo według najwyższej odnotowanej temperatury, no to Egipt, RPA, nie, Demokratyczna Republika Konga, nie, Nigeria, nie, USA, Indie, Chiny, Rosja, nie ma, Polska, nie ma, dobrze, Kanada, nie no, Kanada nie, to nie, ale Meksyk, ale może tu jakieś państwo jeszcze, jakie państwo mogło wygrać jeszcze? Wygrać? Jakieś państwo Libia, Maroko, Tunezja, Algieria, ale że RPA nie ma? Somalia, nie. Arabia Saudyjska, Katar, Oman, Jemen, Bahrajn, Iran, zaplik, nie wiem, Iran, Iran, Irak i co jeszcze? Największy kraj, nie wiem, on jest na równi ze Stanami Zjednoczonymi. Nie wiem, ale dobra, Iran, Irak, Hiszpania może. Może, ale jednak nie. Włochy, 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 Grecja, Turcja. Pisałem chyba. Możliwe. Izrael. Jordania.
Sudan Południowy w nie. Może Czad. Wybrzeże Kości Słoniowej? Nie. Co jeszcze może być? Z krajów Indie pisałem? Nie. Wiem, Pakistan może? Afganistan? Nie, może Mongolia? Może Kazachstan? Może Birma? Może Tajlandia? Może Sri Lanka? Może Malediwy? Może 51, 50 stopni, to jest dużo. Strasznie dużo. Mali. Może Chorwacja. Może Niemcy. Może Szwecja. A może Islandia. Wiem. Himalaje. Wiem, że Nepal. Nepal, Bhutan. Nie no, wiem, że Himalaje. <laughs> Może Norwegia. Islandia. Antarktyda. Na pewno. Słowacja. Oczywiście Polska musi. Polska, Polska, wiadomo. Wiadomo, że Białoruś. Wiadomo, że Litwa. Wiadomo, że Czechy. Czechu. Wiadomo, że nie wiem. Kuwejt, Emiraty Zjednoczone Emiraty Arabskie, rzeczywiście Australia i Turkmenistan. Dobra, no. Przekraczanie granic Rosja osoba. Kierunek zachód. Tunezja, to będzie Algieria. Nie wiem. Litwa. Łatwo. Jemen. Układ słoneczny. Jeden rok. Meksyk.
Malezja. Szwajcaria. Francja. Portugalia. Nie wiem, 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 wschód, no to Hiszpania. Jakie proste. Nie wiem. Resztę nie wiem, poddaję się. Arabia.